Ten film jest dostępny w dwóch wersjach kolorystycznych. Jeśli wolisz wersję ciemną, zostań w tym filmie. Jeśli wolisz wersję jasną, kliknij w zakładkę lub w link w opisie. Cześć! Jeśli chcesz być dobrym programistą, a nie znasz interfejsów, to koniecznie obejrzyj ten odcinek do końca. Ja się nazywam Edward Ziemiński i zapraszam do obejrzenia odcinka kursu C# od zera. Na początek tradycyjnie solucja, ale tym razem jest ona w zasadzie pusta. Zawiera ona jeden projekt o nazwie Interfaces, nawiązujący do tematu dzisiejszego odcinka. I oprócz tego jest klasa program, która jak widzisz jest całkowicie pusta. W tej klasie będziemy coś robić dopiero jak utworzymy kilka innych klas. W momencie, kiedy to nagrywam, jest 21 grudnia, czyli zostały tylko 3 dni do Wigilii. Dlatego też nawiążę troszeczkę właśnie do tego magicznego dnia. W naszym dzisiejszym programie będziemy mieć klasy odwzorowujące wigilijne potrawy. Zatem zacznę od utworzenia folderu potrawy. Będę używał dzisiaj polskich nazw, ponieważ dużo łatwiej będzie nazywać polskie tradycyjne potrawy po polsku. Generalnie gdyby to był taki program na serio, lepiej byłoby używać angielskich nazw. Ale dzisiaj, wybaczcie mi, będę używał takiej polskiej konwencji. Ok, no to jakie mamy potrawy na wigilijnym stole? No, pierwsze co jemy, kiedy siadamy do stołu, tutaj oczywiście pomijam opłatek, pierwsze co jemy to zupa, ale zanim dodam klasę zupa, to zastanówmy się, jaka to jest zupa. No, to zależy. Na przykład moja babcia od strony mamy zawsze gotuje zupę grzybową, dlatego dodajmy klasę zupa grzybowa. Mamy klasę zupa grzybowa. Oczywiście w szablonie jest cała masa dyrektyw using, których ja kompletnie nie potrzebuję, dlatego pierwsze co zrobię, to je usuwam i zmieniam dostępność klasy na public. Mówiłem, że babcia od strony mamy zawsze gotuje zupę grzybową, ale babcia od strony taty zawsze gotuje zupę owocową z suszonych owoców. Dlatego dodajmy jeszcze jedną klasę o nazwie zupa owocowa. Ok, no to mamy dwie klasy, zupa grzybowa i zupa owocowa. Zacznijmy od zupy grzybowej. Jakie elementy może mieć ta zupa? No, na pewno może mieć smak, ale ten smak jest już zawarty w samej nazwie typu, w nazwie klasy. Zatem nie będę tworzył elementu, który będzie mówił po raz kolejny, że ta zupa jest grzybowa, bo to widzimy już w nazwie klasy. Co jeszcze może charakteryzować zupę? No, na przykład każda porcja ma jakąś wagę, więc dodajmy właściwość waga porcji. Zastosowałem w tej właściwości typ int, a nie na przykład double, no bo nikt na Wigilii przecież nie będzie się bawił w aptekarza, nie będzie nam odmierzał 15,5 grama porcji zupy grzybowej, tylko raczej na przykład będzie to mniej więcej 100 gramów zupy grzybowej. No więc dodajmy sobie od razu tutaj domyślną wartość 100.
Niech to będzie 100, no bo jednak zupa grzybowa to jest taka dość ciężka zupa, no i musimy jeszcze 11 innych dań oprócz tej zupy zjeść, no więc niech będzie to 100 gramów. Zostawimy domyślne akcesory, no bo powiedzmy, że dziecko nie zmieści tyle, to sobie zmieni tutaj właściwość na, nie wiem, 50 gramów, ale domyślna wartość niech będzie 100. Teraz jeszcze kwestia nazewnictwa. No, waga porcji 100. Ale 100 czego? Według mnie dobrą praktyką w tej sytuacji byłoby dodać do nazwy waga porcji w gramach. I teraz nie ma już najmniejszej wątpliwości. Co jeszcze może charakteryzować zupę grzybową? Ano wywar. No więc tradycyjnie na Wigilii nie jemy mięsa, prawda? Zatem wywar powinien być warzywny, ale dobrze wiemy, że nie w każdym domu tak to wygląda i być może na przykład u Ciebie zupa jest na innym wywarze niż warzywnym. To jest też ok, ja tego nie oceniam. W każdym razie masz możliwość zmiany tej domyślnej wartości, ale domyślnie wywar jest warzywny. Co jeszcze może charakteryzować zupę grzybową? No na przykład to, jakie grzyby zostały użyte. I ja się na grzybach szczerze mówiąc nie znam, natomiast wiem, że najlepsza zupa grzybowa jest z takiej mieszanki suszonych grzybów i taką właśnie domyślną wartość tutaj wpiszę. Natomiast oczywiście, jeśli nie masz własnego zapasu suszonych grzybów albo spóźniłeś się do sklepu, by je kupić i już wszystko jest wykupione, no to pewnie zastosujesz nawet pieczarki, byleby tylko tę zupę zrobić. I wtedy masz taką możliwość, ponieważ nic tutaj nie blokuje, zostawiam get i set jako publiczne. Ok, dodałem trzy właściwości, ale przecież klasa może mieć też metody. No to dodajmy metody. Powiedzmy, dodajmy metodę ugotuj. W tej metodzie tak dla upozorowania wyświetlimy w konsoli, że zupa grzybowa została ugotowana. Ok, skoro mamy metodę ugotuj, to powiedzmy, że przyda się też metoda zjedz. No i powiedzmy, że to jest nasza kompletna klasa. No i teraz powinniśmy podobną rzecz zrobić w zupie owocowej. Pozwólcie, że ja ten fragment kodu na razie skopiuję i wkleję do naszej klasy zupa owocowa. No dobra, tylko co nam tutaj nie pasuje? No, waga porcji w gramach pasuje, ale zupa owocowa jest troszeczkę taka lżejsza, zatem możemy zjeść jej troszeczkę więcej powiedzmy na tej wigilii i ustawmy tutaj domyślną porcję 150. Ok, to już mamy z głowy. Wywar. No, w przypadku zupy owocowej, no, zrobiłem taki szybki research, bo sam osobiście nigdy takiej zupy nie robiłem, ale wiem, że w przypadku zupy owocowej rolę wywaru pełni kompot. Nie stosujemy wywaru warzywnego, bo myślę, że smakowałoby to co najmniej dziwnie. Dlatego zmieniam wywar warzywny na kompot. No i teraz właściwość grzyby. No ona tutaj kompletnie nie pasuje, prawda?
dlatego może zmieńmy ją na owoce. Metoda ugotuj. No, nie powinna napisać nam w konsoli, że zupa grzybowa została ugotowana, tylko że zupa owocowa została ugotowana, dlatego to zmienię. I oczywiście za chwilę zmienię to również w metodzie zjedz. No dobra, no to mamy dwie klasy, jedną do zupy grzybowej, a drugą do zupy owocowej. Zobaczcie, że musiałem tutaj trochę rzeczy zmienić, ale tak naprawdę najważniejsza taka struktura tej klasy jest w zasadzie taka sama, jak struktura klasy zupa grzybowa. No bo na przykład w zupie grzybowej nie mamy owoców, a w zupie owocowej nie mamy grzybów. Natomiast nazwy pozostałych właściwości są takie same i nazwy metod również są takie same, więc te dwie klasy mają dużo wspólnego i do tego zaraz dojdziemy, ale najpierw spróbujmy użyć tych klas w klasie program. Zaczynamy od dyrektywy using. Oczywiście namespace interfaces pochodzi z nazwy projektu, natomiast namespace potrawy, który jest taką podprzestrzenią nazw do przestrzeni interfaces, pochodzi oczywiście z nazwy folderu i został oczywiście automatycznie nadany naszym dwóm klasom, zupie grzybowej i zupie owocowej. No dobra, i tak jak widzisz, to są nasze dwie zupy. Są bardzo do siebie podobne, jednak nie takie same, ale możemy użyć jednego wspólnego typu, czyli zamiast tutaj podawać zupa grzybowa czy zupa owocowa, mogę podać jeden inny typ, który jest wspólny dla tych dwóch. Ten typ jeszcze nie istnieje, ale zaraz go utworzymy, a będzie nim interface. Aby dodać interfejs, klikamy sobie oczywiście prawym przyciskiem albo na projekcie, jeśli chcemy dodać w głównym folderze, albo tak jak w moim przypadku ja chcę dodać go w folderze potrawy, no to oczywiście klikam prawym przyciskiem na folder potrawy, najeżdżam na menu Add i teraz zamiast class wybieram New Item. Z listy typów, która tutaj jest, wybieram interfejs. I teraz ważna kwestia odnośnie nazwy interfejsu. Powszechna konwencja w C-Sharpie mówi, że nazwy interfejsów zaczynamy od literki I. Jest to w dodatku wielka literka I, a później podajemy tą taką właściwą nazwę interfejsu i zaczynamy ją również z wielkiej litery, czyli w naszym przypadku będzie to iZupa. I tak wygląda szablon pustego interfejsu. Tutaj zrobię dokładnie to samo, co robię w klasach, czyli usunę wszystkie dyrektywy using i zmienię interfejs na publiczny. I teraz zobacz, że tak naprawdę ten szablon jest prawie że taki sam jak szablon klasy, tylko że po prostu zamiast słowa class mamy tutaj słowo interface, a nazwa zaczyna się od wielkiej literki I. I póki co to jest w zasadzie jedyna różnica, jaką mogłeś do tej pory zauważyć. Ale obejrzyj odcinek do końca i wtedy zrozumiesz różnicę, jaka jest między klasą a interfejsem. I po co w ogóle ten interfejs jest. No dobrze, więc powiedziałem, że interfejs ma być czymś, co ma być takim wspólnym typem dla zupy owocowej i zupy grzybowej. Zatem co powinien zawierać interfejs? Więc jeśli pomyślimy, co musi mieć zupa, to powinna mieć na przykład wagę porcji w gramach, prawda? A przypomnijmy sobie, że Zarówno nasza zupa grzybowa, jak i owocowa, obie mają taką właściwość. Zatem zrobię coś, co teoretycznie normalnie się tego nie robi, czyli skopiuję właściwość zupy grzybowej. Właściwie wiecie co? Skopiuję wszystko, całą zawartość tej klasy. Skopiuję ją do interfejsu iZupa i wtedy wiele rzeczy nam się wyjaśni. Mamy tutaj serię błędów, więc zacznijmy od sprawdzenia, co jest błędem w pierwszym elemencie i przejdźmy tak przez każdy element aż do ostatniego. Przy pierwszym elemencie mamy napisane Instance properties in interfaces cannot have initializers, czyli nie mogę mieć inicjatora przy właściwości. Inicjatorem w tym przypadku jest ta wartość domyślna 100. Zatem muszę ją usunąć. Czyli pierwszy wniosek jest taki, że w właściwościach interfejsu nie może być domyślnych wartości. No więc usunę je od razu z wszystkich właściwości. Zobacz, że teraz nam zniknęły błędy przy pierwszych trzech właściwościach. Teraz zadajmy sobie pytanie, czy ta właściwość grzyby powinna tutaj być? No bo ona nie pasuje do zupy owocowej, prawda? No to skasujmy ją. Niech jej tutaj nie będzie. Natomiast waga porcji w gramach i wywar to jest coś, co charakteryzuje obie te zupy, więc to niech zostanie. Błąd w metodzie ugotuj wynika z tego, że nie mamy tutaj dyrektywy using system. Natomiast jeśli ją dodam, to to zadziała. Ale powiem szczerze, że w tym odcinku wcale nie chciałem pokazywać przykładu, gdzie metoda domyślnie coś zawiera. Generalnie raczej kiedy przedstawia się temat interfejsu, no to ani metody, ani właściwości, ani pola nie mają żadnych domyślnych wartości. Tak więc tutaj usunę całkowicie tę zawartość, zwłaszcza że ta zawartość nie pasuje do wszystkich zup. Zatem kasuję cały ten blok kodu. Konsekwencją tego jest to, że muszę tutaj oczywiście na końcu podać średnik. No dobra, i tak wygląda nasz interfejs. Powiem o jeszcze jednej rzeczy. To, czego nie można zrobić w interfejsie, to zmienić modyfikatora na private w żadnym z elementów. Zobacz. Pojawiły się błędy przy akcesorach i tutaj mamy napisane, że w tej sytuacji musimy zadeklarować getter w postaci takiej pełnej właściwości. To też nie jest coś, co chciałem dzisiaj pokazać. Natomiast w oficjalnej dokumentacji Microsoftu przeczytamy, że nie możemy w interfejsie zastosować prywatnej właściwości typu AutoImplemented Property. Zatem nie stosujemy tego modyfikatora dostępu. Zmieniamy na public. Tym bardziej, że najważniejsza rola interfejsu jest właśnie taka, żeby publicznie przedstawić, co klasa powinna zawierać, bo interfejs to jest taki kontrakt. I z tym słowem właśnie kontrakt spotkacie się wielokrotnie, jeżeli będziecie rozmawiać o interfejsach. I o co chodzi z tym kontraktem? Przejdę do klasy zupa grzybowa. Teraz chciałbym, żeby ta zupa grzybowa chwaliła się na zewnątrz tym, że realizuje kontrakt, który jest zapisany w interfejsie iZupa. W tym celu po nazwie klasy zupa grzybowa stawiam dwukropek i wpisuję nazwę interfejsu iZupa.
I taki zapis oznacza, że klasa zupa grzybowa implementuje interfejs iZupa. Co to znaczy implementuje? To znaczy, że zawiera elementy, które pasują do elementów, które są widoczne w interfejsie iZupa. Czyli musi zawierać publiczną właściwość typu integer, która ma publiczny getter i setter. Musi zawierać publiczną właściwość wywar typu string, która zawiera publiczny getter i setter. Musi zawierać również dwie metody typu void o nazwach ugotuj i zjedz. I zobaczmy, że ta klasa zawiera wszystkie te właśnie elementy. Zobacz, skasuję na chwilę właściwość wywar, która jest elementem naszego kontraktu. I tak jak widzisz, po krótkiej chwili Visual Studio pokazuje nam błąd i to przy nazwie interfejsu iZupa. Jeśli najedziemy na ten błąd kursorem, to mamy napis zupa grzybowa does not implement interface member izupa.wywar. Co to oznacza, dobrze wiecie. No, błąd polega na tym, że nasza klasa nie realizuje kontraktu, ponieważ nie ma właściwości wywar, który jest jakby warunkiem tego kontraktu, że ta klasa musi go mieć, jeśli chce się chwalić szyldem iZupa. Zatem dodajemy z powrotem tę właściwość. A jeśli usunąłbym właściwość grzyby, której nie ma w kontrakcie, to tak jak widzisz, nie ma żadnego problemu, nie ma żadnego błędu, no bo jakby nie jest wymagane w tym kontrakcie, w tym interfejsie iZupa, że będzie właściwość grzyby. Zatem już chyba rozumiesz, co narzuca użycie interfejsu. Zapisałem zupę grzybową, a teraz przechodzę do zupy owocowej. No i tutaj również dodajmy zapis, że ta klasa implementuje interfejs iZupa. I oczywiście tutaj wszystko się zgadza, ponieważ ta klasa również zawiera właściwość waga porcji w gramach, wywar, metodę ugotuj i metodę zjedz. I jest też jedna dodatkowa właściwość owoce, która akurat nie jest wymagana kontraktem, czyli interfejsem. Oczywiście tutaj będzie to samo, jeśli usunę właściwość wywar czy którąś metodę, to również będę miał błąd. Najlepiej, gdybyś to przetestował i sprawdził u siebie w swoim IDE. Wtedy będziesz dokładnie rozumiał, jak to działa. Ale teraz przejdźmy do klasy program. No i zobacz, mamy tutaj dwie deklaracje obiektów i one mają dwa różne typy. Ale jeśli zrobimy zmienną typu iZupa, to w tym momencie możesz mi uwierzyć, że mogę do tego obiektu przypisać dowolny z tych typów, który implementuje właśnie ten interfejs iZupa. Czego nie mogę zrobić, to nie mogę zrobić tak. Teraz dlaczego nie mogę tak zrobić? Dlatego, że interfejs to jest tylko kontrakt. Interfejs zawiera szablon klasy, a klasa zawiera szablon obiektu. Nie mogę utworzyć nowego obiektu interfejsu, bo wtedy przykładowo, jeśli wywołałbym metodę ugotuj, to co by się stało? No nic by się nie stało, bo nie ma tam nic zaimplementowanego. Natomiast to, co mogę zrobić, to to, co za chwilę zobaczysz na ekranie.
Zobacz, to jest taka ciekawostka. Tutaj mamy interfejs iZupa, a po prawej stronie mamy konstruktor zupy grzybowej. I to działa, czyli mimo że te dwie klasy są różne, ale jednak implementują ten sam interfejs, to mogę w zmiennej typu iZupa zadeklarować dowolny z tych typów. Zobacz, żeby nie być gołosłownym, przypiszę do tej samej zmiennej, po prostu podmienię obiekt zupy grzybowej na obiekt zupy owocowej. I widzisz, nie ma błędu. Oczywiście w tym momencie w ten sposób usunąłem obiekt zupa grzybowa, który tutaj linię wcześniej został przypisany i zamieniłem go na obiekt zupa owocowa. W tej samej zmiennej, w dokładnie tej samej zmiennej, nie ma żadnego problemu, to działa. I teraz spodziewam się, że prawdopodobnie masz jedną z takich dwóch reakcji. Być może masz jakąś inną, ale ja spodziewam się jednej z dwóch. Albo myślisz sobie, kurde, po co mi to? Nie mogę sobie normalnie zadeklarować takiej zmiennej i już? Albo druga reakcja, myślisz sobie, wow, to jest bardzo sprytne. <laughs> Więc daj znać w komentarzu, która z tych reakcji dotyczy ciebie. Natomiast powiem tak, w tym odcinku nie podam ci takiego świetnego zastosowania, żebyś już zrozumiał, że to jest naprawdę super i że tego naprawdę trzeba używać, jeśli chce się być profesjonalnym programistą. Musisz mi troszeczkę uwierzyć na słowo, ale spróbuję pokazać chociaż jeden taki drobny przykład. Zobacz, zostawiłem zupę grzybową, zupę owocową na razie usunąłem i mamy tutaj wywołanie dwóch metod, ugotuj i zjedz. I teraz uruchamiam ten program. Zobacz, zmienna jest typu iZupa, ale jest w niej obiekt typu zupa grzybowa. Dlatego, ponieważ zastosowałem metodę ugotuj, później metodę zjedz, to mamy tutaj napisy, które pochodzą z klasy zupa grzybowa. Ale jeśli podmienię tutaj zupę grzybową na zupę owocową i nic więcej nie zmienię w programie, i teraz uruchomię ten program, to mam już napisy z zupy owocowej, a zmieniłem tylko tą jedną rzecz. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz. Nie wiem, czy pamiętasz, ale w zupie owocowej mamy właściwość owoce, prawda? Tak samo jak w zupie grzybowej mamy właściwość grzyby. No i pytanie, czy teraz z obiektu zupa mamy dostęp do tej właściwości? Zobacz. Odpowiedź brzmi nie. Nie ma dostępu do elementów, które nie są elementem tego kontraktu narzuconego przez interfejs iZupa, bo właśnie takiego typu jest ta zmienna. Więc o tym trzeba pamiętać, że interfejs stosujemy wtedy, kiedy chcemy mieć taki uniwersalny właśnie interfejs, który jest wspólny dla wszystkich obiektów, które implementują właśnie ten interfejs. Ok, ale wiecie co, muszę tu coś tu sprawdzić, bo coś mi tu nie pasuje.
O kurde, widziałeś to? Patrz, pierogi się pojawiły, a przed chwilą ich nie było. Ty, żadnego cięcia nie robiłem ani nic. Niesamowite. Czujesz magię tych świąt? Bo ja tak. <laughs> No dobra, pojawiły nam się, zobaczmy, pierogi ruskie i pierogi z kapustą. No przeważnie na Wigilii to są pierogi z kapustą, oczywiście królują. Zajrzyjmy, co my tu mamy. Zobaczcie, pierogi implementują interfejs iPierogi. Mają właściwość waga porcji w gramach, liczba sztuk w porcji i dwie metody ugotuj i zjedz. I zobaczcie, czy coś wam to przypomina. Mamy tutaj właściwość waga porcji w gramach i mamy dwie metody, które również są w zupach, prawda? Te trzy elementy są również w zupach. Zobacz, interfejs iZupa i interfejs iPierogi. No widzisz, tylko jeden element się różni. Tutaj liczba sztuk w porcji, czyli to dotyczy pierogów. Natomiast w zupie mamy wywar, którego oczywiście nie będzie w pierogach, prawda? Zatem co tu zrobić? No bo znowu mamy takie powtórzenia. Może dałoby się również to sprowadzić do wspólnego mianownika. No i da się, ponieważ możemy wprowadzić kolejny interfejs, który będzie zawierał te trzy wspólne elementy. I teraz jak go nazwać? No, moglibyśmy interfejs nazwać danie, ale kluczowa jest tutaj metoda ugotuj. Nie wszystkie dania gotujemy, prawda? Niektóre na przykład smażymy, a niektóre po prostu przygotowujemy w jakiś sposób, kroimy czy coś takiego. Zatem ja bym nazwał ten interfejs danie gotowane. Oczywiście nie wolno zapominać o tym, że nazwa interfejsu zaczyna się z wielkiej litery I. No dobrze, mamy teraz gotowy pusty szablon interfejsu i zajrzyjmy do naszego interfejsu iPierogi. Skopiuję te wszystkie elementy i wkleję tutaj. To, co oczywiście nie pasuje, to liczba sztuk w porcji, no bo nie możemy policzyć liczby sztuk w porcji zupy, prawda? Zatem usuwamy ten element, bo nie jest on wspólnym elementem. I w ten sposób zostają trzy elementy, które są wspólne zarówno dla zup, jak i dla pierogów. I co można z tym faktem zrobić? Ano można w interfejsie zrobić taką sztuczkę. I w tym momencie mamy zieloną falą, to znaczy nie wiem, jak to będzie wyglądało w jasnej wersji filmu, w ciemnej na pewno mamy zieloną falę, która podkreśla nam te trzy wspólne elementy. Jeśli najedziemy na jeden z tych elementów, to mamy napis, który mówi nam o tym, że zakryliśmy tutaj tym wpisem coś, co jest już gotowe w interfejsie iDanie główne. I dalsza część napisu mówi o tym, że jeśli jest to nasza intencja, to powinniśmy jeszcze użyć tutaj słowa kluczowego new. W tym przypadku to kompletnie nie jest nasza intencja i dlatego też to, co powinniśmy w tym przypadku zrobić, to usunąć powtarzające się elementy i zostawić tylko te, które się nie powtarzają, czyli w tym przypadku będzie to jedynie liczba sztuk w porcji. I teraz powtórzmy ten zabieg w interfejsie iZupa.
I tak jak widzisz, jest dokładnie ta sama sytuacja, co w interfejsie iPierogi. No dobra, teraz zajrzyjmy do naszej klasy program. Tutaj cały czas mamy ten błąd z owocami, no bo nie ma tego elementu w interfejsie iZupa, więc to skasuję. Natomiast tak jak widzisz, nic się nie zmieniło, jeśli chodzi o metody ugotuj i zjedz. Te metody cały czas działają. Zobaczmy, czy działają inne elementy. Tak więc jak widzisz, mamy dostęp do elementu wywar i mamy też dostęp do elementu waga porcji w gramach, mimo że w interfejsie iZupa już tych elementów nie ma. Ale są w interfejsie iDanie gotowane, dlatego cały czas działają. No więc skoro tak, to oznaczałoby, że mogę również zamienić typ iZupa na iDanie gotowane, prawda? No to oczywiście sprawdźmy to, jak zawsze. No i tak jak widzisz, to działa, ale oczywiście będzie troszkę bardziej okrojone. Abstrahując od tego, że już teraz ta nazwa zmiennej jest myląca, bo powinna się nazywać danie gotowane, a nie zupa, ponieważ możemy teraz już tutaj przypisać również pierogi, to jeśli zajrzymy tutaj do tego, co mamy dostępne, to zobacz, mamy metodę ugotuj, mamy właściwość waga porcji w gramach i mamy metodę zjedz. Natomiast już nie mamy właściwości wywar, ponieważ nie jest to element kontraktu iDanie gotowane. Właściwość wywar jest elementem kontraktu iZupa. No dobra, i teraz jeśli chodzi o zastosowanie interfejsów. Być może cały czas nie wiesz, po co ci te interfejsy, nie zdziwiłbym się. Natomiast jeśli chcesz zobaczyć lepszy przykład niż te, które pokazałem w dzisiejszym odcinku, to koniecznie zasubskrybuj kanał, bo już w kolejnym odcinku zamierzam pokazać listy. I wyobraź sobie, że możesz zrobić taki obiekt, który będzie zawierał listę dań, niezależnie od tego, czy będzie to zupa grzybowa, czy pierogi ruskie. I one wszystkie będą na jednej liście. I ta lista będzie przechowywała obiekty, które spełniają warunki kontraktu określonego w interfejsie iDanie gotowane. Zaleciłbym Ci jeszcze, żebyś zajrzał sobie na stronę jakiejś Twojej ulubionej restauracji, z której zdarza Ci się zamawiać jedzenie. Tylko raczej nie powinna być to pizzeria, chyba że zawiera różne dania. Raczej poszukaj restauracji, która ma takie różnorodne menu, gdzie dania są różnego typu. Właśnie są na przykład zupy, są burgery, są pizze, są makarony i tak dalej. I zwróć uwagę, jakie elementy formularza powtarzają się we wszystkich daniach, a jakie pojawiają się tylko i wyłącznie przy jakimś konkretnym rodzaju dania. Możesz też to sprawdzić na którymś z popularnych portali, który służy do zamawiania jedzenia z różnych restauracji. Tam również da się to zaobserwować, tak? Tutaj podpowiem, że na pewno wspólnym elementem, niezależnie od tego, jakie będzie to danie, to na pewno jest liczba sztuk. Ale w przypadku na przykład pizzy będziesz musiał wybrać jej rozmiar. W przypadku burgera możesz wybrać, czy na przykład chcesz dodatkowo frytki albo coś w tym stylu i pomyśl sobie, w jaki sposób możesz właśnie taki formularz zamodelować przy pomocy interfejsów w programie. I to będzie świetna praca domowa dla Ciebie. Jeśli zrobisz coś takiego, to myślę, że dużo lepiej zrozumiesz ideę interfejsów. A jeszcze lepiej ją zrozumiesz po obejrzeniu kolejnych odcinków. Ja myślę, że do tego tematu interfejsów to jeszcze wielokrotnie będziemy wracać, bo to jest temat, którego naprawdę potrzebujesz, żeby zostać lepszym programistą. Podsumowując dzisiejszy odcinek, interfejs pełni rolę kontraktu, który zostaje narzucony klasie. Czyli jeśli klasa implementuje interfejs, to musi zawierać wszystkie elementy, które są określone w tym interfejsie. Interfejs może wystąpić w roli typu, czyli możesz zadeklarować zmienną typu, który jest interfejsem. Dzięki temu do tej zmiennej możesz przypisać obiekty różnych typów. Jeśli typ zmienny jest określony jako interfejs, to korzystając z tej zmiennej będziesz miał dostęp jedynie do elementów, które są określone w tym interfejsie. Natomiast nie będziesz mieć dostępu do elementów, które nawet jeśli są w klasie, to nie są określone w interfejsie. Ok, zachęcam Cię gorąco do tego, żebyś naprawdę to przećwiczył. Programowania uczysz się przez praktykę, dlatego to ćwiczenie, o którym wcześniej powiedziałem, jest naprawdę warte tego, żebyś je wykonał. Nie zrozum mnie źle, jeśli tylko oglądasz film, ale później nie ćwiczysz tego, co jest na nim pokazane, to tak naprawdę niczego się nie uczysz, bo tak naprawdę dopiero kiedy sam próbujesz to robić, to pojawiają ci się różne pytania. I właśnie te pytania to jest to, co cię rozwija, to jest to, co pcha cię naprzód i sprawia, że robisz postęp. Dlatego gorąco zachęcam, ćwicz to, co pokazuję. I zawsze na końcu odcinka pokazuję podsumowanie nowych pojęć oraz pracę domową. Ta praca domowa jest bardzo ważna. W statystykach filmów widzę, że niewiele osób do niej dociera. Jeśli jesteś jedną z tych osób, która wyłącza film przed pracą domową, to zachęcam cię, oczywiście nie zmuszam, ale zachęcam cię, żebyś sobie zawsze poczekał do tej pracy domowej albo nawet przewinął do niej. Zawsze pod filmem zamieszczam spis treści, żebyś mógł pominąć coś, co cię nie interesuje i przejść na przykład bezpośrednio do pracy domowej. Zrób sobie screena tej pracy domowej i naprawdę spróbuj ją zrobić. Uwierz mi, że to ci naprawdę pomoże. No dobra, koniec mojego marudzenia. Na dzisiaj to tyle. Oczywiście życzę ci wesołych świąt. Trzymaj się, powodzenia, pozdrawiam cię serdecznie. Cześć!